Dobry wieczór. I think, przepraszam, ale będzie rozmawiać po angielsku lepiej. Dobrze. First of all, I think it was a good game, was intensive game. We controlled the game all through all the 40 minutes, but I have to tell that the home team, Polpharma, played really good basketball. They made some good shots. They stay with the tempo, and even we got this how to say, margin of points, but we made some stupid things and didn't let those stupid things, like a technical foul, like a fouling at the end of the third quarter, and so on, so on, and missed some free throws, and it let Polpharma get a chance, to win. But hopefully, end of the game, we play smart. We got some stops and rebound the ball and made some big, big shots.
Okay. Trener powiedział, że to był dobry mecz, bardzo intensywny. Jego drużyna przez większość czasu miała wszystko pod kontrolą, ale przyznał, że drużyna Polpharmy zagrała również dobrą koszykówkę, rzuciła kilka ważnych, dobrych rzutów. Mieli oczywiście przewagę, ale popełnili kilka głupich błędów, faul techniczny, nietrafione rzuty osobiste. W końcówce zagrali bardzo mądrze, zebrali kilka zbiórek i wygrali mecz. Rashid, what about the game, mister?
I would like to agree with coach. We had a very tough game because the team at the beginning, Polpharma, make very hard shots. But all through the game, we was by lead. We played most of the players like with 11 player rotation. We had some problems with Łukasz Majewski. He scored 25 points, but at the end we played good solid team defense. We struggled a little bit with the free throws, but we dominated at the boards. So I think it's a big step up for us to make forward, and we're looking forward for the next game in Polish League.
Okay. Zawodnik zgodził się z trenerem, to był bardzo ciężki mecz. Polpharma rzuciła, jak powiedział też również trener, kilka ważnych rzutów, ale Asseco zagrało lepiej. Nie mogli zatrzymać Łukasza Majewskiego, bo w ostatecznym rozrachunku zagrali bardzo solidną defensywę, chociaż też nie trafili kilku ważnych rzutów i mam nadzieję, że to jest dobry prognostyk na przyszłość. Czy są jakieś pytania do naszych gości? Thank you very much.
No, co tu za komentarz, jak przegraliśmy, to jest przegrane. Myślę, że tu dużo mówić nie mogę. <clears throat> Bo naprawdę mieliśmy szansę wygrać i chcieliśmy to zrobić, ale chyba dzisiaj byliśmy po prostu za słabi do takiego zespołu, żeby pokonać zespół Euroligi. Tyle.
Pan Łukasz Majewski.
Nie wiem, no ciężko cokolwiek, bo jakaś, nie wiem, dzisiaj taka większa, chyba większa złość, bo nie wiem, tak jakby wszyscy chcieli troszkę bardziej, tak może to wyglądało i tak bardziej, także szkoda naprawdę, naprawdę, naprawdę szkoda tego meczu. No, przegraliśmy deskę w szczególności na pierwszej połowie spotkania, że uważam, że to było jakby kluczem do tej porażki i mimo wszystko, że fajnie funkcjonowało jakieś tam podwajanie i pomoc w obronie, no to dzisiaj pokarali nas z obwodu no taki Piotr Pamuła, który oczywiście wszyscy wiemy, że rzuca, <clears throat> ale trafiali, no uważam, że na bardzo dobrym procencie. Te otwarte rzuty po prostu potrafili wszystko dzisiaj, co powinni tak naprawdę. Także uważam, że z inną drużyną myślę, że tak by nie było aż tak skutecznie. Myślę, że tutaj troszkę zabrakło. No mówię, no sporo błędów, sporo strat, wszystkiego. Są jakieś tam małe jeszcze no, niedociągnięcia, ale cały czas będziemy, wydaje mi się, pracować tutaj z trenerem i myślę, że z czasem będzie tylko lepiej.
Czy są jakieś pytania do naszych gości? Pytań nie ma, dziękuję bardzo.
Dzięki.